Dziś od rana sypał śnieg, jakiś człowiek drogą biegł, żeby zdążyć, nim zabłyśnie pierwsza gwiazda.
Siemano gitaro! I dzisiaj z nami?
Ten tani mano.
Dzisiaj widzowie idziemy na wyprawę. Będziemy szukali pillagerów. Kapitan tam zapisz sobie tylko tutaj kordy.
O nie.
Zapisałeś?
Nie musimy, bo i tak mamy screenshoty przecież kordy.
Co?
Mam i tak screenshoty kordy.
A. Dobra, no to lecimy.
Starego świata.
No tak.
A
Zanim przejdziemy dalej, zasubskrybujcie ten kanał, zostawcie lajka, bo jeżeli pod tym filmem będzie osiemdziesiąt wyświetleń, wtedy lecimy z dalszą częścią tego odcinka.
ten świat jest cały czas taki sam.
No tak. Dobra, lecimy, lecimy, idziemy.
Oczywiście, że bez wybierania krów to żaden sposób.
O kurde.
Ojoj. Ojoj.
No, kapitan, ty już będziesz już miał przerąbane od Endermana, jeżeli go, go nie zabijesz. Leci. Leci. <laughs>
Lepiej byś mi pomógł. A dobra, jak ty myślisz.
Dobra, lecimy, kapitan, chodź.
Mam jedną perłę.
Dobra, lecimy, kapitan. Idziemy do bazy pillagerów. Kumasz gdzie tak naprawdę? Gdzie? Są jakieś...
Ona może być wszędzie. Wiesz, ona może być wszędzie.
No tak, ale czy wiesz tak ogólnie?
Ona może nawet teraz lecieć.
Czy wiesz ogólnie, gdzie jest jakaś baza pillagerów?
Wolny nie, bo ona się, bo ona się może nawet przed nami.
Mhm.
Wiesz.
Okej.
Jedno perłę. Czy nie? Oczywiście, że nie.
Łódka widać, że będzie potrzebna, to ja idę nakopać drewno, widzowie. Bo oczywiście jak zawsze teraz, widzowie, nie nosimy ze sobą drewna.
Nawet nie będzie potrzebne.
Ale kapitan na wszelki wypadek wezmę drewno.
Trzeba. Czy tą mapę mogę powiększyć, czy nie?
Dobra. Co?
Czy ja tą mapę mogę powiększyć, czy nie?
Nie wiem. A ty masz łódkę?
Na razie nie, nie mam.
Dobra.
O. No i teraz mapa jest idealna. No i teraz mam mapę idealną.
Płyniemy tutaj, czy płyniemy wodą?
Prosto.
Dobra.
Ja zbieram to.
Dobra. O, trzcina, dobrze. Dobra, idziemy.
Jak, jak teraz mam wygodnie. Może patrzę i tam na dużą mapę. Szeroko. Tylko że w normalnym lądzie nie czterysta.
Widzowie, wbijajcie na serwer k t m g dwa kropka ternos kropka me, wersja jeden dwadzieścia jeden kropka jeden.
O, no i szukaliśmy co znaleźć. Tak, znaleźliśmy go.
Ale ja już to mordo chyba podbijam z tego, co mi się wydaje.
Aha.
Ale możemy pójść tam, pozabijać.
Jakby tam, czekaj, stój.
Co?
Te nam się przydadzą.
O, dzień dobry.
Jeść.
Dzień dobry, panie. Dzień dobry, panie. Dzień dobry, dzień dobry, dobry dzień, dobry dzień, dzień dobry. Dobra, idziemy.
Takie dzień dobry pani, dzień dobry pani i zmierz.
<laughs>
A, mutacja dalej się kontynuuje.
Kapitan, ty tak szyb...
Z moim głosem jest coraz gorzej i gorzej.
Kapitan, ty tak, ty tak nie podrażniaj sobie tego gardła aż tak, nie możesz drzeć się. Ja też nie podrażniam, bo nie mogę się drzeć, jak śpiewam. Także...
Nie wiem, ale w szkole to muszę się przykryć.
Nie, nie możesz, kapitan.
Bo zaprzyjaźnię się swoimi.
Tak jakby nie...
Bo mi głowa boli od myśli.
Kapitan.
No jakby z młodszaku.
Kapitan, nie możesz się drzeć po prostu.
Mm, jak trzeba, to trzeba.
Kapitan, ja ci tylko mówię, jak masz mutację, to nie radziłbym ci.
Typu ryzykować, czy nie?
Nie, kapitan, ja bym ci nie radził.
Okay.
Ale, bo, ale jak chcesz, kapitan. W poprzednim filmie zaryzykowałeś i zginąłeś, także rób jak chcesz.
Skoczyłem.
Dobra.
Skoczyłem do wody. Nie.
Dobra. E,
Na szczęście ja w Bedwarsie jestem pro.
dobra, chodź, kapitan.
Tu jest.
Gdzie?
Ja mam większą mapę. Tu jest. Tu.
Gdzie?
Ja mam totalniejszą mapę i ja mogę się orientować na szczęście.
A, tu. Widzowie, jeżeli chcecie, żebyśmy zagrali w Bed Warsy na filmie, e,
A to będzie naprawdę epicznie.
to zostawcie pod tym filmem z osiemset wyświetleń. osiemset wyświetleń pod tym filmem, e, gramy w Bed Warsy.
I to jeszcze na tym Bedwarsie poważnym serwerze.
Co?
Jeszcze w Bedwarsie tym poważnym serwerze. Hypixel.
Dobra. Dobra, pajączek pierwszy jest.
Znaleźliśmy trochę innych tutaj obywateli państw.
Co?
Znaleźliśmy innych obywateli trochę państw. Pająków.
I takie nagle...
Nie zbieramy też.
I takie nagle z, e, nick e, dołącza do gry jakiś. Jakaś zła postać. Dobra, nie, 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 sorry, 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 nie!
No, jeszcze raz będziesz krakał.
Nie, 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 kapitan, nie, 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 proszę, nie, proszę, nie, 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 nie.
Mówię, nie kracz. Mówię do niego nie kracz, on kroczy dwa razy mocniej. Idziemy.
Gdzie ty?
Tu jest.
Gdzie? A, tu, dobra.
Ślepo bronie, tu.
Kapitan, idziemy spać.
Gdzie my pójdziemy teraz spać?
No tu, wkopiemy się w dół i czekamy. Ja tak...
Czekaj, to potrzebujemy jeszcze jedną białą wełnę.
Bo ja nie mam białej wełny, kapitan.
Poczekaj, nie, nie idziemy spać. Szczególnie, że tryb trudności jest normalny, a nie, a nie trudny.
No tak. Dobra. Co?
Na pewno nie idziemy do ko... Na pe...
Kapitan, ty tu stawiałeś pochodnie?
Nie.
Upsik, ja stąd spadam lepiej. Nie, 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 kapitan, nie, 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 o nie, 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 nie idziesz do mnie, nie, stop, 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 stop.
Nie, stój! Jak będziemy od tego miejsca uciekali, to my się nie dowiemy niczego.
Nie.
Chodź.
Dobra, no, Jezu, ja nie chcę tam iść, to jest straszne, ja nie chcę.
Na pewno tutaj pochodzi nie stawiałeś?
Nie, ja nie kojarzę, żebym pochodnie stawiał. Dobra, nie.
Ej, daj siekierę, daj siekierę, daj siekierę, bo nie potrzebuję.
Nie, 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 o nie, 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 kapitan, ja tam nie idę.
Siekierę daj.
Dobra, pierwszy haker malutki.
Siekierę daj.
Czekaj, haker tu jest. Kapitan, nie, bo ty mnie uderzysz. Nie, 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 nie.
Nie, nie uderzy, nie, niech to ci siekiera wypadła. Chodź, daj mi siekierę.
No na pewno. Dobra, jeżeli mnie uderzysz, będziesz, e, to wymyślać karę, okej?
Dobra, chodź. Siekiera jest.
Dobra, idziemy. Czemu ty z...
No.
Czemu ty zabrałeś tą pochodnię?
Nie, bo zamiast siekiery.
Hmm, kapitan, ja się...
Kurde, to jest dobre.
Ja się boję. Ja się boję, kapitan, tam i tu iść.
Oj nie. Mhm.
Kapitan, kapitan, bez nieśmiertelności, ja się boję iść.
Mhm. Nie musisz się niczego bać.
A.
O kur...
Ja stąd spierniczam. Ja stąd spadam.
Bo walczymy z nimi.
Kapitan... Nie masz! Dobra.
Ja biorę...
Okej, dobra.
Ja biorę dwóch, ty bierzesz dwóch.
Raz, dwa, trzy, cztery. Wczoraj grałem Bed Wars.
Kurde! O kurde! Ile ja mam H P? Ja mam mało.
To już, to już naprawdę, to już naprawdę zapomniałeś grać.
No niezbyt, kapitan, ja, pra, ja długo nie grałem w ogóle w Minecrafta.
Właśnie mówię, że zapomniałeś grać.
Ja pierdzielę, dobra. Eee, to wydawało się trochę dosyć creepy, dobra. Na szczęście kapitan, na, na szczęście kapitan nie ma żadnych wiadomości czy żadnych podejrzanych rzeczy, więc...
Sekundy do nocy. Ja z dala, ja z dala myślałem, że to jest lawa albo, albo wioska. To pochodnia w kopalni, w kopalni.
Hmm. Dobra, idziemy, kapitan.
Stop. Stop.
Co?
Pochodnie w kopalni stawia Entity.
Błagam cię, kapitan. Idziemy stąd.
Pochodnie w kopalni stawia Entity. A Entity to jest trochę niebezpieczna postać.
Albo haker. Kolejna zła postać hakera. Odsłona złego hakera. Proszę bardzo. Pamiętasz? Haker też się nie pokazywał na początku. Postawię...
Tak?
Postawiał tabliczki, ja was widzę.
Tak, bo najpierw mięso spadało z góry.
Ale ja e, nie widzę, nie, nie jestem pewny, czy, że to haker. Dopóki dziwne rzeczy się nie dzieją, jak nie wiem, jak ktoś nie spada e, z nieba, czy jak mnie ktoś, nie wiem, albo jak, nie wiem, albo jak, dopóki nie pojawi się czegoś złego, że dopóki nie zostaniemy zabijani, po prostu komendą kill, to jest git.
Czemu ta krowa się w jednym miejscu kręci?
Na razie ja nie jestem pewny, że to haker. Kolejna zła postać. Dobra, idziemy stąd, kapitan. O kurde.
To jest dobra wiadomość i zła.
Kapitan, idziemy stąd. Ja nie chcę na razie słyszeć żadnych wiadomości. Po prostu idziemy stąd. Idziemy stąd, idziemy.
Dobra wiadomość i zła.
Idziemy, kapitan, idziemy, idziemy. Po prostu idziemy, idziemy. Kapitan przez las, spokojnie.
Ja zauważyłem, że, że jakaś cień za nami śledzi.
Spokojnie. Kapitan, błagam cię, przestań mnie, bo ja się zestrą zaraz, serio, przestań.
Ja naprawdę mówię.
Kapitan, nie żartuj z tego.
Uczucie, jakby mnie coś śledziło. Ja, ja takie uczucie, takie uczucie, że jakby nas śledziło coś.
Już... Pierdziele. Kapitan, przestań już ze mnie robić pranków. Przestań, zero pranków już.
Ja nie robię, ja nie, ja nie robię pranków. Po pierwsze, ja nie miałem pochodni, jakie tam pochodnie miałem postawić.
Akurat z tą pochodnią to okej, ale jak że ktoś cię śledzi tu, błagam cię, zobacz, nie ma nikogo na serwerze.
Nie, takie uczucie. Takie, takie, takie uczucie, że jakby ktoś mnie śledził, naprawdę. Takie dziwne uczucie.
Kapitan, ka kapitan, dopóki nie ma kolorów dziwnych, czy nikt nas nie zabije komendą jakąś, to nie strasz mnie. Błagam cię.
Mm.
Dobra, idziemy stąd, kapitan, idziemy.
Dobra, lecimy stąd. Ja pierdzielę, widzowie, ja nie chcę się, ja nie chcę się z kapitanem tam spotykać i wymyślać kolejnych planów. Eee, jeżeli chodzi o takie spotykanie się. Nie chcę.
Czekaj, czekaj.
Nie chcę.
Czekaj, stop, stop, stop.
Co, kapitan? No, ja chcę normalnie grać, no.
Czekaj. Siedź tutaj.
Ja się boję, kapitan, ja się boję. Kapitan, co ty robisz?
Czemu, czemu to są kwadraty na mapie się pokazują? Takie duże kwadratowe, takie duże, duże, podro, dru, duże, duże kwadratowe budowle mi się pokazują.
Jakie kur... A... Jakie kur... A... Kapitan, przestań, prowadź, prowadź po prostu.
Nie wiem czemu.
Kapitan, kur... A przestań, jedź po prostu tam, gdzie... Płyń po prostu tam, gdzie chcesz, ale...
Nie zwracam na to uwagi.
Kapitan, błagam cię.
Ale na to nie zwracam uwagi, coś się
Dobra, spokojnie, gitara, spokojnie. Spokojnie, masz koszulkę Marcel, gitara nową. Haker nie ma. Haker został pokonany. Tak, haker został, widzowie, pokonany. Nie ma na razie złego odsłony hakera. Haker się na razie, widzowie, nie odzywał, że się zemści na nas. Więc spokojnie, widzowie. Nie, błagam, widzowie, nie, proszę. Po prostu płyńmy. Płyńmy po prostu. No super, o kurde.
Opa, znalazłem, znalazłem opuszczony portal.
Super, a łódka została tak jakby pochłonięta troszeczkę, więc ja... Chodź, kapitan, tu.
Czekaj, bo opuszczony portal znalazłem, a więc skrzyni ja nie pójdę.
Dobra, widzowie, dopóki... Dopóki, widzowie, nie, jest, nie, nie jesteśmy torturowani, czyli zabijani przez jakąś złą, złą postać, to na razie jest git.
Mówię, nie krakaj, a ty kraczesz nie w siebie.
Ale, ale ja nie kraczę, ja nie kraczę.
A, H.
Widzowie, widzowie, pamiętajcie, nowe zdjęcie z autografem jest dostępne do, w sklepie. Dobra, chodź, kapitan, tu, chodź tu.
Dobra.
Chodź tu, kapitan, gdzie ty? No kurde, czekaj! Dobra, no dobra, płyniesz, płyniesz jak najdalej od tego miejsca.
Ja wszystko teraz zaczyna przerastać, naprawdę.
Kapitan, ale... Kapitan, nie ma... Kapitan...
Tam macie lozmę WhatsApp, Więc, więc подожди минуту, подожди пять минут. Jesteś?
Tak, jestem. Kapitan, nie ma...
Robi się dzień.
Kapitan, nie ma żadnej odsłony hakera. Żadna zła postać się nie dołącza na serwer. Przestań, bo wykraczesz. Przestań.
Oj, no typie.
Ale to ty się boisz, ja się nie boję jeszcze.
Muszę to...
Ja się jeszcze nie boję. Ja jeszcze, widzowie, nie jestem zestrany.
Czemu my... Czemu my, je... Czemu my płyniemy po tym samym miejscu, co byliśmy?
Nie wiem. Dopóki nie da, nie ma, dopóki nikt nie dodaje nam game moda, żadnego, nie wiem, creative'a, spectatora, czy nas nie zabija, jest wszystko ok. Więc po prostu pójdźmy kapitantami na ląd, może po prostu.
Ej, czemu tak?
Kripcio. Dobra, od, chodźmy od tego Kripcia. Płyńmy na ląd, kapitan.
Czekaj.
Co, kapitan? Co chcesz? Czegoś ty boisz?
Nie, patrzę na mapę tylko. Ja tylko patrzę na mapę. Nie,
Dobra, idziemy stąd.
tylko na mapę patrzę.
Dobra, idziemy. Tędy, kapitan, chodź. Puh. Lecimy. Jesteś kapitan?
To jest tak.
Do... Kapitan, jak zobaczysz coś podejrzanego, czy coś się, czy coś się będzie działo z tobą, czy nie wiem, będzie ci creative się dawać sam, czy spectator, to od razu mi mów. Od razu.
Hmm. Lepiej byśmy się nie rozdzielali, bo jest dziwne uczucie.
Kapitan, chodź po prostu do mnie. Ej, ale Kacper mówił mi, że będziemy mieli przerąbane, że jakaś zła postać, że dołączy jakąś złą postać, ale nie jestem pewny. To są po prostu jakieś dogryzki po prostu i tyle.
W którym ty miejscu jesteś?
Eee, w tym lesie, który się rozdzieliliśmy.
Jestem na miejscu piaskowym.
Piaskowym? O, gdzie ty? Gdzie? O, widzę cię. Dobra.
Albo mi się przywidziało, albo coś tam kopalni się działo już. Ty idziesz pierwszy, ja, ja już...
Kapitan, ja nie mam nieśmiertelności na tym serwerze, więc...
Ja też nie mam. Idziesz.
Dobra.
Ja dużo rzeczy pierwszy robiłem. Raz dwa.
Dobra, widzowie. W razie czego wpadajcie, widzowie, na nową nutę i pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał. No co, no nie ma tutaj.
Przywidziało mi się, jakby coś w tej kopalni się działo.
Kapitan, nie ma nic tu.
Czy mnie uderzyło?
No bo ty się topisz, kapitan, błagam cię.
Nie. Ja spłynąłem i mnie coś uderzyło.
Kapitan, dlatego ja ci mówię, nagrywaj! A ty nie, gitara! A ja nie widzę, co się dzieje z twoim kontem. I widzisz? Chodź tu, kapitan, po prostu do mnie. Chodź tu, kapitan.
Ja muszę potwierdzić moje przeczucie.
Co znowu, kapitan, no. Ja się zesram, zestram ja się. Widzowie, jak zobaczę jakąś wiadomość, to ja się zestram. Serio. I to ja nie mówię tak po prostu. Co znowu? Co ty tak zamilkłeś, kapitan?
Nie, po prostu skupiam się, żeby się nie utopić.
O.
Nie utopiłem się jeszcze.
O, wracaj tu, kapitan, wracaj tu. No. Kapitan, idziesz tu do mnie?
Gdzie ty? Idę.
O, widzę cię, dobra. Chodź, kapitan, idziemy.
Daj mi łódkę.
Co?
Łódź mi daj.
Masz tu. Kapitan. Dobra, idziemy. W którą stronę chcesz iść?
Chodźmy w to. Bo chce mi się odejść od Najdara od tej wyspy.
Okej. Dobra, płyń. Nie wiem, nie wiem.
Wolę odejść od tej.
Nie wiem, widzowie, co się dzieje. Nie wiem, kapitan tam ma jakieś zwidy. Kapitan, ty się na pewno dobrze czujesz?
Tak. To... Czemu to tak pytać?
Kapitan, czy przez tą mutację to ty nie masz żadnych zwidów?
To tylko kopalnia. Było tylko kopalnia. Idziemy.
Je, idziemy. Kapitan, na pewno ty nie masz żadnych zwidów, bo naprawdę mi się wydaje, że ty jednak masz jakieś.
Nie, idziemy. Uwierz mi, mam takie uczucie, jakby na nas coś wyskoczyło.
No i... Błagam cię, kapitan, przestań, serio.
Typie, moje uczucie nigdy nie kłamie. No, moje uczucie.
No nie wiem, no nie wiem, kapitan.
Moje przeczucia nigdy nie kłamią. Moje przeczucia nigdy nie kłamią.
Dobra, kapitan, wracamy do wioski, wracamy do wioski po prostu.
Nie, nie.
Tak, tak, tak.
Znaleźliśmy kopalnię w wiosce, słów w kopalni znaleźliśmy kopa e, pochodnie.
Ja już muszę kończyć.
Serio? Dobra, to pa.
Tak, muszę już skończyć.
Pa.
Pa.
Dobra widzowie, powiem tak. Nie wiem, co się dzieje. Zobaczymy w kolejnych filmach, czy coś się będzie działo. Stawcie lajki w górę i wpadajcie i subskrybujcie kanał Marcel Gitara. Do zobaczenia.